Gramy dalej, chłopacy, gramy dalej.
Sigma! Och jo!
Na siebie, na siebie, na siebie.
Jest!
Nie, Szymon, nie w miejscu, nie w miejscu. Tracisz piłkę. Ej! Dasz radę podnieść?
Minuty tego meczu. Jeśli chcecie, żeby wasza drużyna wygrała, zróbcie dla nich ogromny hałas. Koniec meczu, wynik jeden do zera. Dla drużyny z Wydmin. Już za parę chwil spotkanie drużyna z Rynu oraz drużyna z Bielska. Cieszą się.
Tak się bawi i wygrywa U K S! Tak się bawi i wygrywa U K S! Ale jak teraz przegrają, my wygramy.
Zapraszamy.
To jedziemy. Ej!
Mikołaj!
No, no, no,
Nie wygraliście tego, to nie wiem. Weź czapkę do góry trochę.
Wygrali, to gol by już na pewno nie awansował. I przewrotka Krystiana. Brawo! Nie wiem, nie, nie, nie do mnie. Brawo! Brawo, Alon! Wychodzi! Brawo!
Janek z tamtej strony.
Dobra, to teraz to jest chwilę do brania. Daj tam spoczywa, tak? Dobra, dawaj. Dobra, dawaj, gramy już.
Janek, zamień się z Ignacym, no.
Tak, to jak to lanie, lanie.
Dziękujemy za piękny, pełen emocji mecz.
Tak, tutaj jeszcze tak.
Wielkie brawa dla drużyny z Giżycka i drużyny z Reno.
Zdjęcie, tak?
Pacy z Giżycka, Mateusz. Będzie mógł się ustawiać przy tym banerze, zrobimy jeszcze szybkie zdjęcie. Dziękujemy bardzo wszystkim zespołom za sportową postawę, walkę fair play. Prosiłbym, żebyśmy brawami przywitali panią dyrektor. Według wstępnych obliczeń awans do finału wojewódzkiego uzyskała drużyna Szkoły Podstawowej z Kruklanek.
Co prawda trzy zespoły miały podobny bilans punktowy, natomiast liczyły się bramki między tymi trzema drużynami. To za chwilę jeszcze z trenerami przeanalizujemy. Tak jak mówiłem, nie chcę tutaj za bardzo przedłużać. Oddaję pani dyrektor tutaj głos na dwa, trzy słowa i będziemy wręczali wam pamiątkowe medale.
Takie wydarzenie miało miejsce w Z S O w Wydminach. Bardzo dziękuję panu Markowi Ostrowskiemu i pani Ewelinie Ostrowskiej. Ogromne brawa za to dzisiejsze nasze spotkanie i oczywiście drużynom i trenerom, którzy do nas przybyli. Gratuluję wszystkim. Dla mnie jesteście zwycięzcami. Ja się cieszę, że sport kwitnie, że wy lubicie kopać piłkę, a nie siebie nawzajem. I tego się trzymajmy. Rozwijajcie się i życzę wszystkim sukcesu. Jeszcze raz dziękuję za organizację.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy drużynę z Kruklanek z trenerem Jacentym Makausem. Tutaj może bardziej no ten. Dziewczyny, przyjdziemy tu kawałek. Pani dyrektor będzie dekorowała, pan Jacenty pomoże.
Gdzie jest kapitan? Nie wiecie, gdzie jest kapitan? To jest kapitan. Gratuluję całej drużynie, pięknie. Komu wręczycie ten dyplom?
No, półeczkę.
Na półeczkę, super. Na półeczkę. Na półeczkę.
Musicie być bardzo zadowoleni i dumni, że w tych trudnych warunkach udało wam się osiągnąć tutaj bardzo dobre wyniki.
A panu gratuluję serdecznie.
Zapraszamy drużynę z Kruklanek już pod baner, gdzie zrobimy pamiątkowe zdjęcia. Jeszcze raz gorące brawa, tym bardziej, że prawdopodobnie to wy wygraliście. Z tamtej strony chłopacy lepiej, okej. Drużyna Szkoły Podstawowej z Rynu. Zapraszamy naszych niebieskich bohaterów dzisiejszego dnia.
To nie ja poplątałam. To co, już jest drugi? Który medal? Który do kolekcji? Na razie?
Brawo dla ekipy Szkoły Podstawowej z Kruklanek. S P dwa Giżycko. Zapraszamy nas tutaj z trenerem Mateuszem. Bardzo dobra drużyna. Umie wygrywać, umie czasami też przegrywać.
Gdzie jest? Tu jest, tu jest. Gratuluję. Świetnie. I zaczynamy. To wy wszyscy dostaliście. Wszyscy dostaliście. Tak. To takie ważne, żeby dostać dyplom.
Mniejsza.
Ojej.
Weźcie się, żebym przyniosła, gdybym wiedziała. Bo zasłużyliście wszyscy. Jest jeden dyplom, ale dla was wszystkich.
Tak jest, trzeba trenować, trzeba się rozwijać.
Brawo.
Pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa. Brawo dla was. S P dwa Giżycko. Gorące brawa.
Dziękujemy.
Gratuluję.
Faworyt turnieju.
Dziękuję bardzo. Chodźcie pod baner.
Mamy szkołę podstawową z Wydmin i tutaj w kooperacji ze szkołą podstawową z Gawlików Wielkich jest Mikołaj, który nas tutaj bardzo dzielnie wspomaga, za co dziękujemy. Chłopacy, za rok kolejna szansa przed wami. Jeszcze raz będziecie mogli uczestniczyć w Pucharze Tymbarku. Dzisiaj byliście najlepsi i z tym musicie wrócić do domu.
Ale masz medal, pokaż. O, zazdro.
Wow, medal.
Ja nie mam takiego. Ja mam, ja mam inny. No patrz.
A no patrzcie, też mam inny. Ja mam inny, no patrzcie, mam inny.
Nie, ja mam inny medal.
Ja mam dwa takie małe i jeden taki większy.
Głowa do góry nasi. Dzisiaj jest też trening, więc będzie okazja pograć. Możecie wybrać, czy będziecie chcieli mieć trening sami, czy na podwórku. Dzięki Mikołaj jeszcze raz. Dzięki Adam. Głowa do góry. Dzięki. Idziemy pod baner jeszcze.
No i panie Marku, to pana drużyna.
No wszyscy dzisiaj pokazali najwyższą klasę. Za te piękne akcje, za te wspaniałe bramki, za ten pot, za te obdarte kolana. Dziękujemy wam i wielkie brawa dla, brawa dla was.